A teraz słucham Bruce Lee, Master Bruce Lee, wielki szacunek i hołd z mojej strony dla Master Bruce Lee. Też dobawiam bardzo wiele do jego psychę i potem ma moc do objawienia tego, co warto, jak myśleć, postrzegać, odnosić, odbierać rzeczywistość, by stanowić to zdrowiej, życie zdrowiej. Jako przedni wielki sportowiec, rekreacjonista, jak i też hołd jego mistrzowi, Mr. Ip Manowi, jak i wielkie podziękowanie dla China, ale życząc nam już w tym etapie ewolucji okupacji żadnej, czyli nigdy więcej okupacji z żadnej strony względem żadna to strona. Szczęśliwego każdego nowego roku. Cieszenia się w tu i teraz, zaczynając od już względem siebie i zdrowej ewolucji, szanując testament wcześniejszych obecność i ich dokonania, dzięki którym dziś mamy to, z czego korzystać możemy dogodnie i dogodniej, kiedy uwzględniamy obecność wcześniejszą tych, którzy w historii ewolucji byli i to, co zrobili dobrze, takim podziękowania, jak i dziękowane będzie nam, gdy to zadbamy o to, by na świecie było ewolucjonistycznie jak najdobrzej, a nie że źle.